Wtorek, czwarty tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich dowiadujemy się, że uczniowie Chrystusa w pewnym momencie historii, to znaczy dokładnie w Antiochii, po raz pierwszy zostali nazwani Christianoi, chrześcijanie. Przepiękne imię, które nosimy od tego czasu, Christianoi. Christianoi znaczy przede wszystkim ci, którzy są od namaszczonego, ci, którzy są od tego, który jest Mesjaszem. Pokazuje, że to jest niesamowita przynależność do kogoś, kto został posłany od Pana Boga. Ale Christianoi oczywiście kojarzy się nam też z tym konkretnym, namaszczonym, posłanym przez Boga, którym jest Jezus Chrystus. To imię bardzo mocno mówi o tym, że jesteśmy z Nim związani, to jest nasza tożsamość, to jest znak rozpoznawczy, to jest coś, co nas najbardziej wyróżnia. To to, że my jesteśmy Chrystusowi. To to, że po nas poznać Chrystusa. To to, że my głosimy Chrystusa. To to, że cokolwiek o nas się powie, to nie to, że my jesteśmy dobrzy. Nie to, że my robimy dużo rzeczy. Nie to, że my głosimy takie czy inne kazania. Nie to, że robimy takie czy inne dzieła charytatywne. To, że my jesteśmy Chrystusowi. To, że my głosimy Chrystusa. To, że całemu światu kojarzy się jedno, że to są ludzie, którzy słowem, życiem i wszystkim, czym mogą, świadczą o tym, że Jezus Chrystus jest absolutnie najważniejszą osobą w historii. Psalm 87, który odmawiamy, wspomina bardzo ciekawą tezę teologiczną, że wszyscy, czy to Filistea, Tyr, Etiopia, Egipt czy Babilon, wszyscy rodzą się na górze Syjon. Ale zwróćmy uwagę na jeden szczegół. Otóż mówi psalmista, że Bóg umiłował bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Tak jakby bardziej kochał Jerozolimę niż inne części Izraela. Tak jakby bardziej kochał świątynię niż inne miejsca w Ziemi Świętej. Oczywiście Bóg jest miłością, wszechmocną miłością, która każdego kocha, ale jest coś takiego, że tak jak w psalmie mówimy o jakimś szczególnym, umiłowanym miejscu, tak jest coś takiego w życiu, że my sami czujemy, że jak jedziesz na Jasną Górę, klękasz przed obrazem Matki Bożej Jasnogórskiej, to czujesz, że to jest miejsce ukochane, to czujesz, że to jest miejsce przemodlone. Nie wiem, czy mieliście takie wrażenie, czy macie takie wrażenie, wchodząc do nowych kościołów, że one nie są jeszcze przemodlone. Wchodzisz do starych kościołów, czujesz, jakby tu było umiłowane miejsce koncentracji w pewnym sensie Bożej. Tak jakby Bóg tu mieszkał bardziej niż mieszka poza tą świątynią.
Czy macie takie swoje miejsca? Czy masz takie miejsce, gdzie czujesz, że Bóg bardziej jest obecny? Czy możesz powiedzieć, że rzeczywiście doświadczam w tym miejscu bycia bardziej umiłowanym niż w innym? Szukajmy takich miejsc. Naprawdę szukajmy takich miejsc, bo również w sensie fizycznym możemy powiedzieć o niektórych lokalizacjach czy niektórych miejscach, świątyniach Kościoła, że tam się czujemy bardziej kochani przez Boga. Ewangelia Jana kontynuuje dyskusję na temat Jezusa, na temat tego, że jest pasterzem, że owce nie zginą z jego ręki. Jezus mówi bardzo ciekawe słowo. Nie zginą na wieki moje owce i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ręka Boża, ręka Jezusa jest symbolem mocy działania. Jeśli Chrystus nas trzyma, to nie ma takiej mocy ani szatańskiej, ani ludzkiej, ani jakiejkolwiek innej, która by sprawiła, żebyśmy zostali wyrwani z Jego ręki. Stąd to pierwsze czytanie, o którym wspominaliśmy na początku, mówiące, że nasze imię to są chrześcijanie, Christiano, jest szalenie ważne. Bo jeżeli ja naprawdę jestem chrześcijaninem, to znaczy jeżeli ja naprawdę trzymam się Jezusa Chrystusa, jeśli ja naprawdę pozwalam na to, że On trzyma mnie swoją ręką, to nikt i nic nas nie odłączy od miłości, nie odłączy od ofiarności, nie odłączy nas od zbawienia, nie odłączy nas od życia wiecznego. Żeby mieć taki pokój serca, jesteśmy w najlepszych rękach, jakie są na świecie. Te ręce stworzyły świat, te ręce ulepiły człowieka, te ręce sprawiły, że nikt i nic nas nie wyrwie od życia wiecznego. Bądźmy Chrystusowi, bądźmy Christianoi, bądźmy ludźmi, którzy chcą trzymać się Jego ręki, a naprawdę doświadczymy, że życie może być piękne już tutaj, a tym bardziej, że to życie może być spełnione również w wieczności. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.